Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Mocny Fundament. Cieszę się, że dzisiaj wspólnie możemy studiować Słowo Boże. Dzisiaj chciałbym zaproponować Wam temat, nad którym króciutko się pochylimy. E, taką zajawkę zrobię, można powiedzieć, i mam nadzieję, że sprowokuję Was do samodzielnego zbadania tego tematu. A mianowicie wyjaśnimy sobie pokrótce kwestię stu czterdziestu czterech tysięcy. Czy to jest literalna liczba, czy symboliczna? Co to za ludzie? Ponieważ niektórzy mówią, że są to zbawieni ze wszystkich wieków. Ja kiedyś też tak myślałem. Niektórzy mówią, że jest to jakaś elitarna grupa ludzi specjalnie uprzywilejowanych właśnie, którzy otrzymali specjalne objawienie. Każdy, który jest członkiem stu czterdziestu czterech tysięcy, otrzymał objawienie z nieba, że należy do tych stu czterdziestu czterech tysięcy. Po prostu czuje to wewnętrznie. I niestety są to członkowie tylko jednej organizacji, <laughs> jeżeli chodzi o to, organizacji świadków. Z kolei inni też mówią, że są to ludzie, którzy dotrwają do powtórnego przyjścia Chrystusa, przejdą przez różne trudne doświadczenia. No, poglądów jest kilka. Niektórzy też mówią, że jest to literalny Izrael, że są to plemiona właśnie wyodrębnione z literalnego Izraela, współczesnego, które będą zbawione. Ja natomiast zwykłem trzymać się tego, co mówi Biblia, i do tego Was również serdecznie zachęcam, drodzy słuchacze, dlatego że ludzkie teorie są dosyć niebezpieczne i zgubne i nie warto jest podążać za poglądami jakiegoś człowieka bez sprawdzenia ich w Piśmie Świętym. Bardzo mi się podoba postawa Berejczyków, którzy słuchali apostoła Pawła, który był autorytetem potężnym w tamtym czasie w Kościele. Słuchali, przyjmowali jego słowo z całą gotowością, ale potem wracali do domu i sprawdzali w pismach, czy tak się rzeczy mają. I tak powinniśmy czynić. I do tego was zachęcam, drodzy. Sam staram się tak robić.
Nie przedłużając, przejdźmy do siódmego rozdziału Księgi Objawienia. Serdecznie polecam Wam, żebyście przeczytali sobie właśnie siódmy i czternasty rozdział Księgi Objawienia, gdzie jest mowa o stu czterdziestu czterech tysiącach. Ja będę dzisiaj tylko pewne fragmenty czytał. Gdybyśmy przeczytali fragmenty od piątego do ósmego, mamy tam wymienione plemiona z tych stu czterdziestu czterech tysięcy. I gdy się to czyta na początku, inaczej zaakcentuję, gdy się to czyta, na początku może się wydawać, że chodzi naprawdę o plemiona żydowskie. Literalne dwanaście plemion Izraela. Natomiast gdy wczytamy się uważnie, okazuje się, że to nie jest dokładna lista plemion. A Żydzi w tym przecież byli bardzo skrupulatni. Dlatego, że nie ma tu pokolenia Dana i nie ma pokolenia Efraima, który był wyróżniony przez Jakuba przed Manassesem. Dlaczego? Gdybyśmy prześledzili sobie to w Starym Testamencie, okazuje się, że plemię Dana było plemieniem, które było do bólu odstępcze, było bardzo bałwochwalcze. Nawet jest historia taka, w której Danici w czasach odstępstwa Izraela od Boga um, ukradli bożka domowego um, Micheaszowi, który, jak się później okazało, był wnukiem Mojżesza. To jest w ogóle masakra. Um, bo Mojżesz wiadomo kim był. Więc jego wnuk już tak nisko upadł, że został kapłanem pogańskiego kultu w środowisku, w grupie właśnie tego plemienia Dana. Całe plemię odeszło i weszło w bałwochwalstwo. Bałwochwalczy kult. I podobnie Efraimici. To byli ludzie całkowicie zaprzedani demonom, bożkom, rozpuście. I z tego względu nie są uwzględnieni tutaj, jeżeli chodzi o spis dwunastu plemion określających sto czterdzieści cztery tysiące. Więc chociażby już to wyklucza jedną z opcji, a mianowicie to, że chodzi o literalny żydowski Izrael. W miejsce plemienia Dana i Efraima mamy wpisane plemię Manassesa, który był faktycznie pierworodnym Józefa, i właśnie plemię Józefa, umiłowanego przez Jakuba.
ponieważ był jego tak naprawdę prawowitym synem z prawowitej żony Racheli. Józef i Beniamin to tak naprawdę powinni być jego dziedzice, gdyby nie został oszukany przez swego teścia Labana i nie otrzymał wcześniej siostry Racheli, czyli Lei. No ale to nie będziemy teraz wchodzić w szczegóły i jakieś tam dygresje stosować. Więc to jest pierwsza rzecz. I teraz czytamy o tym, że oni są pogrupowani. Z każdego tutaj wymienionego plemienia dwanaście tysięcy, dwanaście tysięcy, dwanaście tysięcy. Idą w szeregach, co już wskazuje na to, że mają e, tutaj, e, że są zgrupowani pod względem militarnym, o, tak powiem. Są pogrupowani w oddziały. Gdyby to prześledzić oryginalnie w języku greckim, jest tam język bojowy. Więc owe sto czterdzieści cztery tysiące są szykowane do walki. Do walki przeciwko komu lub czemu. Zaraz się tego dowiemy. Natomiast ważnym szczegółem jest to, że właśnie są pogrupowani w oddziały. Dlaczego dwanaście akurat? dwanaście tutaj plemion i po dwanaście tysięcy z każdego plemienia. Liczba dwanaście w Piśmie Świętym jest symbolem ludu Bożego. Mamy dwanaście fundamentów, na przykład niebieskiego miasta, mamy dwanaście kamieni w ołtarzach do składania ofiar, mamy dwunastu apostołów, dwunastu patriarchów. Teraz tutaj mamy dwanaście plemion, po dwanaście tysięcy z każdego. Więc y, liczba dwanaście oznacza lud Boży, a wielokrotność tej liczby y, oznacza, że w tej grupie tutaj, symbolizującej lud Boży, nie zabraknie nikogo z tych, którzy mają być zbawieni. I teraz właśnie w związku z tym powstaje pytanie, czy sto czterdzieści cztery tysiące symbolizuje grupę wszystkich zbawionych ze wszystkich wieków, czy raczej chodzi o jakąś inną grupę? I czy jest to liczba dosłowna, czy jest to liczba symboliczna? Najpierw zacznę od odpowiedzi na to drugie pytanie. Zwróćmy uwagę, że w czwartym wersecie Jan mówi: i usłyszałem liczbę tych, których opatrzono pieczęcią, sto czterdzieści cztery tysiące opieczętowanych ze wszystkich plemion izraelskich. E, już wyjaśniliśmy sobie, że Nie chodzi o literalny Izrael. Zarówno w liście do Rzymian, jak i w liście do Efezjan, i w liście do Galacjan jest wyjaśnione, że Izraelem współczesnym jest duchowy Izrael. Są ci, którzy uwierzyli w Chrystusa. Oni są potomstwem Abrahama, dziedzicami według obietnicy. Głównie właśnie w liście do Galacjan w trzecim rozdziale, w wersetach dwadzieścia sześć do dwudziestu dziewięciu możemy o tym przeczytać. Więc e, e, przepraszam chwileczkę, bo straciłem wątek. E, tak, więc e, usłyszał, usłyszał liczbę sto czterdzieści cztery tysiące. On tych ludzi nie widział. Po prostu usłyszał ich liczbę. Zostały mu wymienione plemiona, zostały wymienione oddziały, które wyodrębnione zostały z tych plemion, ale nie widział tych ludzi. A potem w dziewiątym wersecie czytamy: Potem widziałem, a oto tłum wielki, którego nikt nie mógł zliczyć, z każdego narodu, ze wszystkich plemion i ludów i języków, którzy stali przed tronem i przed barankiem odzianych w szaty białe z palmami w swoich rękach. Więc e, gdy odwraca się, widzi wielki tłum, którego nikt nie może zliczyć. A zatem e, nie jest to e, literalna liczba, nie są to mm, dosłowne sto czterdzieści cztery tysiące. E, jest to liczba symboliczna właśnie, odnosząca się do tego, że w tej grupie ludu Bożego nie zabraknie nikogo z tych, którzy mają dostąpić zbawienia. I teraz niektórzy mówią, że wielki tłum i sto czterdzieści cztery tysiące to są dwie odrębne grupy. To jest nieprawda. To jest cały czas opisywana ta sama grupa. Zresztą e, kilkakrotnie w Księdze Objawienia pojawia się właśnie taki schemat, że Jan najpierw coś słyszy, a potem dopiero widzi. Na przykład, e, w, gdybyśmy przeczytali czwarty i piąty rozdział Księgi Objawienia, tam jest powiedziane, że on słyszy o lwie z pokolenia Judy. Oczywiście chodzi o Chrystusa, tak? Że zwyciężył lew z pokolenia Judy i nagle się obraca, patrzy i widzi baranka zabitego, e, który jest wielbiony za zwycięstwo i tak dalej. Więc e, kłóci się tutaj coś, prawda? To lew w końcu był, czy baranek? No Jezus jest i lwem, i barankiem, łączy w sobie te cechy. Więc najpierw usłyszał o królu Jezusie, lew symbol królewskości, siły, majestatu, a potem się obraca i widzi, że jego królewski majestat jest ukazany tak naprawdę w czym? W męce, w cierpieniu.
I tutaj podobnie. I teraz, e, jeśli byśmy mieli wyjaśnić e, ten wielki tłum, czy są to właśnie zbawieni ze wszystkich wieków, czy jakaś inna grupa, to czytamy trzynasty, czternasty werset. I odezwał się jeden ze starców i rzekł do mnie: Któż to są ci przyodziani w szaty białe i skąd przyszli? I rzekłem mu: Panie mój, Ty wiesz. A on rzekł do mnie: To są ci, którzy przychodzą z wielkiego ucisku i wyprali szaty swoje i wybielili je we krwi baranka. Więc mamy tutaj wyjaśnione, że owe sto czterdzieści cztery tysiące ludzi z różnych plemion, narodów, języków to są ci, którzy przeszli przez wielki ucisk. A kiedy ma nastąpić wielki ucisk? Tuż przed powtórnym przyjściem Chrystusa. To są ludzie, którzy przetrwali te ostateczne prześladowanie ze strony bestii z morza, bestii z lądu i jej posągu. Czyli ze strony papiestwa, ze strony Stanów Zjednoczonych i ze strony upadłego protestantyzmu. Te wszystkie symbole, skąd to się wzięło i tak dalej, będziemy omawiać w innych odcinkach. Dzisiaj pewne myśli wyprzedzam. Ale są to ludzie, którzy po prostu przetrwali ten ostateczny, trudny czas i całkowicie polegali na Chrystusie, na Jego sprawiedliwości. Swoje szaty wyprali w Jego krwi. Czyli tak jak mówi list, pierwszy list Jana jeden siedem, że krew Jezusa Chrystusa oczyszcza nas z wszelkiego grzechu. Gdybyśmy czytali też czternasty rozdział Księgi Objawienia, tam mamy pewne cechy charakterystyczne stu czterdziestu czterech tysięcy. Jest mowa o tym, że oni nie skalali się z kobietami, podążają za barankiem, dokądkolwiek pójdzie. W ich ustach nie znaleziono kłamstwa, są bez skazy. I o ile te pozostałe cechy nie sprawiają problemu, to co to znaczy, że się nie skalali z kobietami? Kobieta w Piśmie Świętym jest symbolem Kościoła, symbolem ludu Bożego. Ale wiemy, że w Biblii znajdują się dwie kobiety. Jest kobieta wszeteczna i kobieta czysta. Ta czysta symbolizuje wierny lud Boży, natomiast wszeteczna to jest kościół odstępczy. Oba z tych kościołów będą działały w czasach końca. I czytamy też o tym, że ta kobieta wszeteczna jest matką wszetecznic, ona ma swoje córki. A zatem sto czterdzieści cztery tysiące nie nasiąknęły fałszywą doktryną odstępczych kościołów, które powielały nauki Kościoła Matki.
O to chodzi w tym, że nie skalali się z kobietami. To nie są ludzie, którzy żyli w celibacie. Księga Objawienia jest księgą symboliczną. Ona posługuje się właśnie symbolami w celu przekazania czegoś. A zatem podsumowując, jeszcze raz zachęcam do tego, żebyście przeczytali siódmy i czternasty rozdział Księgi Objawienia samodzielnie. Ja teraz tutaj tylko te najważniejsze fragmenty wyodrębniłem. sto czterdzieści cztery tysiące to nie jest liczba literalna, tylko symboliczna, odnosząca się do grupy zbawionych, którzy przetrwają wielki ucisk. Nie odnosi się to też do literalnego Izraela, tylko do Izraela duchowego, na co wskazuje niewymienienie plemienia Dana i plemienia Efraima, co w przypadku prawdziwego, fizycznego Izraela byłoby niedopuszczalne. Te plemiona zostały pominięte ze względu na odstępstwo od Boga. I kolejna rzecz, jest to grupa całkowicie wierna Chrystusowi, podążająca za Nim dokądkolwiek pójdzie, brzydząca się kłamstwem, stroniąca od grzechu i od fałszywych nauk. To są sto czterdzieści cztery tysiące. Oczywiście oprócz stu czterdziestu czterech tysięcy zostaną wzbudzeni ci, którzy na przestrzeni wieków byli wierni Bogu, pozostali Mu wierni do samego końca. Tutaj natomiast jest oddział specjalny, można powiedzieć, oddział komandosów, którzy byli pogrupowani właśnie w oddziały do walki przeciwko czemu? Przeciwko właśnie tym, którzy ich prześladowali, walki duchowej, nie orężnej. To są oddziały Chrystusa, które wyruszają do boju, ale jest powiedziane, że oni będą zwycięzcami. Mają palmy w rękach, mają korony na swoich głowach, oni zwyciężyli. Dzięki Barankowi. To jest fantastyczna wizja pokazująca, co Bóg ma zaplanowane dla nas, dla tych wszystkich, którzy postanowią całkowicie Mu się oddać i wytrwać przy Nim do samego końca. I życzę Ci, drogi słuchaczu, abyś zarówno Ty, jak i ja, abyśmy mieli przywilej należenia do owej grupy stu czterdziestu czterech tysięcy, którzy okażą się wierni. Przepraszam Was też y, troszeczkę za taki nosowy głos, ale mm, odezwała się moja alergia i, i dlatego tak jest. Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadzało.
Chciałbym teraz na koniec pomodlić się. Panie Boże ukochany, który mieszkasz w niebie, chcemy bardzo podziękować Tobie za to, że mogliśmy dzisiaj rozważyć ten fragment i ten temat. Panie, pragniemy być w grupie stu czterdziestu czterech tysięcy. Pragniemy, Panie, abyśmy okazali się tymi, którzy będą Ci wierni do samego końca i nie dadzą się wchłonąć przez ten świat. Prosimy Ciebie, Ojcze, o to, abyś namaścił nas Twoim Duchem Świętym, abyś każdego dnia nas prowadził i wspierał nasz rozwój duchowy, byśmy mogli wzrastać w poznaniu Twojej prawdy, w miłości do Ciebie, w całkowitym poddaniu się Tobie. W Twoje ręce się powierzamy na cały ten dzień i na resztę naszych dni. W imieniu Jezusa. Amen. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za uwagę, za to, że odsłuchaliście ten odcinek. Zachęcam do komentowania, do pozostawienia lajków, do subskrybowania mojego kanału i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.